Witam ponownie na kanale. Dzięki za oglądanie poprzednich filmów. Dzisiaj takie nowości albo zmiany, które będę wykonywać w mojej instalacji. Z nowości to doszły mi, doszło kilka gadżetów. Takie bezpieczniki osiemdziesięcioamperowe będą założone na poszczególny, na każdym stringu, że tak powiem, czyli górny string będzie zabezpieczony i oczywiście drugi dolny będzie również zabezpieczony osobno. Tak to będzie. Zaraz to będę podłączać. Tak lub w drugą stronę, jeszcze nie wiem. Prawdopodobnie w ten sposób. No i co więcej, jak widzicie, ściągnę to, żeby było lepiej widać. Jak widzicie, bezpośrednio to mam niedokończone jeszcze, bo to wyprowadzam na zewnątrz. Ten bezpiecznik będzie na zewnątrz szafy. Oprócz tego, więc to jest nieskończone, jak widzicie, w trakcie przeróbek. Więc tego nie będzie tu na zewnątrz. I tu mam taki busbar domowej roboty, który e, będzie częściowo zlikwidowany. To znaczy się ta dodatnia strona będzie zlikwidowana. I w jej miejsce kolejna nowość, e, taki oto przełącznik, takie zabezpieczenie. A nie wiem, czy to będzie dobre. trzysta amper niby, tak pisze, chińszczyzna oczywiście z AliExpressu. Um, jeśli macie jakieś sugestie, czy to montować, czy nie montować, zostawcie w komentarzach informacje. No i zobaczymy, co dalej. To tyle z nowości. No nie całkiem. I jeszcze tutaj montuję czujnik prędkości wiatru. Nieskończoną instalację mam, bo nie mam czasu, żeby to dokończyć po prostu. No, troszkę rupieci. No i chyba tyle. No, wszystko pracuje jak należy póki co. Bateryjki się sprawdzają.
No bezpieczniki dokładam, bo jak robię coś tutaj na tych ogniwach, no to kurczę jest niefajnie, jak to jest wszystko podłączone razem, to znaczy obydwa te banki energii, dolny i górny. No bo w razie zwarcia jakiegoś, to tu mi może popłynąć nawet pięćset amper, a tego bym nie chciał. Więc, więc proszę, komentujcie, co myślicie o tym przełączniku. Bezpieczniki wiem, że będą super. E, są to dziewięćdziesiąt amperowe, więc jest, że tak powiem, na wyrost, a zarazem wystarczający prąd, żeby to wywaliło te bezpieczniki. Bardzo interesujący patent. Nie widziałem takich wcześniej. No zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.